Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy słuchawki Xiaomi Buds pięć Pro posiadają automatyczne zatrzymywanie oraz puszczanie muzyki. Odpowiedź brzmi tak, słuchawki posiadają taką opcję. Jeżeli teraz wezmę obydwie słuchawki, włączę sobie YouTube'a i wsadzę obydwie do uszu, puszczę film i teraz wyjmę jedną z słuchawek, możemy zobaczyć, że film został zatrzymany. Tak samo działa to z muzyką. Jeżeli teraz wsadzę tę słuchawkę z powrotem, film puści się od nowa. I tak samo działa to z drugą słuchawką. Możemy też wyjąć obydwie naraz i znowu obydwie wsadzić do uszu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!